WF-1000XM3 to najnowsza generacja doskonałych słuchawek od Sony z wiodącym na rynku systemem redukcji hałasu otoczenia. W tym materiale dowiesz się, jak połączyć je ze smartfonem po wyjęciu z opakowania. Pierwszy sposób opiera się na wykorzystaniu NFC. W tym wypadku nie wystarczy wyłącznie otwarcie etui ze słuchawkami i przyłożenie smartfona w odpowiednie miejsce. Pojawi się wtedy błąd. By powiązanie urządzeń w ten sposób było skuteczne, w pierwszej kolejności musimy wyjąć słuchawki z etui, a dopiero wtedy przyłożyć smartfon w oznaczone ikoną NFC miejsce na obudowie. Drugi sposób przeznaczony jest dla urządzeń, które nie mają NFC. Aby wprowadzić słuchawki w tryb parowania, przytrzymujemy palce przez 7 sekund na panelach dotykowych prawej i lewej słuchawki. Potem w smartfonie wchodzimy w menu Bluetooth i wyszukujemy nowe urządzenie. Tam powinny już pojawić się nasze słuchawki i wystarczy dokończyć konfigurację zgodnie z podpowiedziami.